Cześć, Manuel Langer. Dzisiaj naszym gościem jest pan Maciej Prus, jeden ze współwłaścicieli Pięknego Psa.
Dzień dobry.
Będziemy mówić o zamknięciu klubu, a także miejmy nadzieję jego odnowieniu w innym miejscu. Skupmy na razie się na zamknięciu. W Pięknym Psie ostatnio bardzo dużo się dzieje. Można powiedzieć, że impreza za imprezą. Takie huczne zamknięcie bardzo.
No tak, to jest cały cykl imprez pod taką, pod głównym hasłem trzeci rozbiór psa, bo to już jest trzecie miejsce, gdzie pies kończy swój żywot. I faktycznie dużo się dzieje, jest dużo koncertów, dużo spotkań. Właściwie staramy się już od, przynajmniej od kilku tygodni jakoś tak napędzić machinę. Będziemy tam do połowy marca, także jeszcze, jeszcze, jeszcze jest trochę wydarzeń, na które warto zwracać uwagę. Można wejść na stronę na Facebooku, na stronę Pięknego Psa i zobaczyć, co się będzie działo, bo naprawdę będzie działo się dużo.
Czyli chcecie odejść w wielkim stylu, tak? Z dużym hukiem.
No, zawsze odchodziliśmy z dużym hukiem z każdego miejsca, więc dlaczego teraz miałoby być inaczej? Myślę, że, że tak, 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 tak. Szczególnie, że tutaj jesteśmy najdłużej, bo wcześniej zawsze byliśmy pięć lat, a tutaj już jesteśmy siedem lat.
No właśnie, Piękny Pies na Bożego Ciała to już siedem lat. Wiele osób kojarzy go przede wszystkim z tą lokalizacją. Czy jakieś wydarzenia, jakieś koncerty w ciągu tych siedmiu lat zapamiętamy najbardziej?
Ojej, ojej, tyle tego było, że, że, że y, trudno teraz coś wymieniać, że było najważniejsze. Znaczy, y, dla mnie najważniejsze zawsze była kontynuacja takiego naszego pomysłu, który był nazwany Gadający Pies, który zaczęliśmy to realizować na ulicy Sławkowskiej i potem to się przeniosło na, na, na Bożego Ciała. To trwało przez pięć lat. Najpierw to miał być miesięcznik, potem robiliśmy to, w, no, zrobił się jakiś taki periodyk bardziej, niekoniecznie, nie trzymaliśmy się już tutaj cezury miesiąca czy dwóch. To była taka impreza, gdzie, gdzie zapraszaliśmy ponad dwadzieścia osób występujących, każdy z nich miał pięć minut. I naprawdę to byli, to byli artyści, to byli malarze, poeci, muzycy, naukowcy, pracownicy uczelni, to byli nawet politycy, tylko nie mówiliśmy o polityce, bo nawet pamiętam, były wtedy prezydent Dutkiewicz z, z Wrocławia i, i każdy z nich miał tylko pięć minut po prostu i, i to była taka impreza naprawdę wyjątkowa, wyjątkowa.
No ale niestety y, potem główna gwiazda, czyli profesor Vetulani, y, stracił życie w wypadku, potem umarł y, członek z redakcji, to właściwie też w wypadku, Piotrek Bikont i, i, i jakoś y, przestaliśmy realizować ten projekt. To była taka naprawdę fajna rzecz, która, która cieszyła się olbrzymim powodzeniem. Zjeżdżali na to ludzie z całej Polski, również osoby, które jechały z Gdańska, z Warszawy, tylko po to, żeby wystąpić przez pięć minut na, na, na scenie. No a koncerty, no to była, no, właściwie myśmy trochę działali jak, jak Dom Kultury tutaj na, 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 na Bożego Ciała. Może dlatego, że mieliśmy dobrą salę, więc była olbrzymia ilość koncertów od rockowych, jazzowych, folkowych i to naprawdę na, na, na bardzo wysokim poziomie. Był teatr, było kino czeskie, były spotkania literackie, były, były wernisaże, wystawy. Także tego naprawdę taka, tak, tak dużo było przez te siedem lat, że trudno mi nawet wy, wymieniać konkretne rzeczy, bo, bo, bo ktoś będzie miał pretensje, że zapomniałem o nim.
<laughs> Jasne. A wiele osób zastanawia się oczywiście, co dalej, gdzie teraz otworzy się Piękny Pies i czy na pewno się otworzy.
My się też zastanawiamy, co dalej. Znaczy jest taki pomysł, żebyśmy, że, że chcemy przenieść psa. Nie mamy jeszcze jakiejś konkretnej lokalizacji, cały czas szukamy. Coś tam się niby wykluło, nie chciałbym zapeszać. I tak, tak, bo tak właściwie ludzie nas do tego namawiają, twierdzą, że, że, że Kraków bez pięknego psa to tak jak Kraków bez lajkonika i, i, i jeszcze innych atrakcji, że jest to już tak miejsce tak związane z miastem i, i wy, które wychowało już trzy pokolenia, także może warto to jeszcze pociągnąć, jeżeli mamy ochotę i siłę.
Czy myślą panowie o Kazimierzu, czy może to będzie jakaś inna dzielnica tym razem?
No myślę, myślimy bardziej o Kazimierzu. Tak, tak, raczej Kazimierz. Trochę, trochę, trochę przestało nam się podobać Stare Miasto, o, powiedziałbym, bo jest, straciło swój charakter, stało się bardzo turystyczne i, i, i Kazimierz jakby przejął tutaj palmę pierwszeństwa.
Tak się zastanawiam, czy wraz ze zmianą miejsca zmieni się także coś w formule. Możemy się spodziewać jakiegoś ewentualnie nowego cyklu, nowej koncepcji na Pięknego Psa?
To za każdym razem po przenosinach się zmieniało, bo nowe miejsce wymusza inny sposób działania, my też się zmieniamy, sytuacja dookoła też się zmienia, więc, yy, więc zobaczymy. Zobaczymy. Przypuszczam, że, że na pewno coś się zmieni, ale co? To pokaże życie, jeżeli w ogóle otworzymy.
Życzymy tego. Um, naszym dzisiejszym gościem był pan Maciej Prus, współwłaściciel Pięknego Psa.
Dziękuję.
Um, do osiemnastego marca można jeszcze odwiedzać Pięknego Psa na różnych wydarzeniach. Co potem? Zobaczymy. Mam nadzieję, że się otworzy.
Ja też.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.